Dzisiaj na stadionie impreza charytatywna i tak dalej. Tu organizator, skromny człowiek, powiedział mi, że generalnie wszystko tam się dowiem na miejscu. Tak szukałem, czy wstęp jest płatny na tę imprezę, czy nie. Okazuje się, że wstęp jest płatny na zasadzie 25 zł wjazd auta na teren parkingu, bo impreza nie jest de facto na stadionie, tylko na terenach tutaj parkingu przy stadionie. 25 zł na cel charytatywny. Zbierają do puszek. Impreza dzisiaj cały dzień jest. Jeszcze tam chyba o 16 na przykład wybory Miss Zlotu, taka ciekawy punkt imprezy. A teraz miał być punkt wybór najładniejszego auta z lotu. Ja tu widzę już najładniejsze auto z lotu.
Cześć Zielony.
Cześć.
Ja raz w tygodniu chodzę na pół godziny.
Przepraszam, to jest wasza reklama, czy?
Tak.
I o co chodzi? Może coś tego powiecie.
Znaczy, że możemy, tak, że taki lakier możemy zrobić.
Lakier, tak? Spoko.
Taki lakier możemy namieszać.
A w ogóle rozumiem, że każdy lakier możecie. Jak się przyjedzie samochodem, tak?
Każdy lakier. Samochodem czy kawałek jakiegoś elementu, czy cokolwiek możemy zrobić.
Aha. Ile puszka w sprayu, bo kiedyś zamawiałem, kiedyś ze 4 dychy kosztowała, bo może podrożało.
Paweł! Możesz na chwilę? Teraz bo współpracownik podejść, bo to Paweł decyduje, z cenami bardziej jest obeznany.
Spoko. Aha. A w ogóle w Klosinie jesteście, tak? Tutaj widzę.
Tak, w Losinie.
Okej. Mieszalnia lakierów, mieszanie na miejscu, dobra. Spoko.
Pan pyta jak tego, jak
Co tam, Krzysiu? Dzień dobry.
Witam.
spraye.
Mam takie pytanie, ile kosztuje spray taki? Jakbym przyjechał autem i chciał sobie...
70 zł.
70 zł, jasne, dobra.
Tak jest.
Czy jakiś kod mieć, czy tak z próbek dopasujecie?
Dobrze być tym autem, do którego chcemy to zrobić, a jak już pan masz auto, to dalej sobie znajdziemy, co potrzebujemy, nie?
Wiem, bo czasem po latach lakier. Poradzimy. Dobra, dzięki, dzięki.
To jest najważniejsze. Nie ma problemu.
Albo element jakiś z auta, tak? Typu klapka.
No, jasne, jasne.
No tak. Jak jeździ pan tym autem, będzie wygodniej, jak pan nim się pojawi, nie?
Dobra, spoko, dzięki. O, Marcin. A to jest w ogóle Lamborghini. Tylko nie wiem jakie. Zaraz zobaczymy, może z tyłu jest napis. Powiem wam szczerze, koszmar wsiadać do takiego auta. No i w ogóle mało rzeczy nie można przewieźć. Bagażnik mały, także w sumie nie polecam. Wolę większe samochody. Ale robi wrażenie. Kolor lakieru najbardziej. Witam.
Dzień dobry.
Kamila Pałka Bujkowska?
Bujkowska.
Z driftem się zajmujesz?
Tak jest, od 10 lat.
Powiedz coś więcej. O, super.
Od 10 lat zajmuję się driftem, prowadzę w Białymstoku treningi raz w miesiącu jako East Side Drift i jestem organizatorką wydarzenia Drift Girl Camp tylko dla kobiet.
A, tak. Można cię znaleźć w internecie w takim razie?
Jak najbardziej jako motofretka.
Ale to tylko kobiety na przykład, tak? Czy tylko kobiety?
Słucham?
Uczysz driftowania?
Nie, na treningach East Side Drift są mile widziani wszyscy, natomiast chciałam stworzyć miejsce dla kobiet, które wstydzą się wyjechać i zacząć w towarzystwie mężczyzn i mogą zacząć same w towarzystwie tylko kobiet.
Mhm. Okej. Jasne. Z tobą pewnie czują się pewniej, bezpieczniej, tak?
Twierdzą, że w ogóle atmosfera na takim wydarzeniu jest super fajna.
Jasne. Jasne. To jest w ogóle twój samochód, tak? Taki przykładowy, którym driftujesz?
Tak jest, to jest samochód, którym startuję w zawodach.
Aha, jasne. Jakieś sukcesy w zawodach?
Czwarte miejsce w Kielcach rok temu.
Mhm.
A tak to na razie bez szału.
Może powiedz jeszcze, jak cię znaleźć w internecie? Po nazwisku, na Facebooku?
Można mnie znaleźć jako motofretka albo wpisując Kamila Pałka-Bujkowska. I tak, i tak.
Dobra, dobra. Dzięki piękne.
Porozmawiajmy o imporcie. To jest ta firma, która sprowadza auta ze Stanów Zjednoczonych. Jaki samochód wypas, zobaczcie. Tutaj to by się... Ale ciężko wsiadać, kurna, do takiego pick-upa. Kurna, drabinę trzeba mieć, tak naprawdę się obawiam. O, nie dotykać tam, o cholera.
No excuse. I just want you to use me. Take me and abuse me. I got no taboos. I make a trade with you. Do anything you want me to. Money talks. Money talks. Dirty cash, I want you. And dirty cash, I need you all. Money talks.
Powiedzieć mega fajną wiadomość. Na tą chwilę na naszym parkingu jest już ponad 250 samochodów. Dziękujemy za frekwencję mega, za mega serducho podczas licytacji. To wszystko robimy dla tej małej Marysi, tak żeby jak najszybciej mogła być zdrowa. A ja gorąco zachęcam do odwiedzenia strefy gastro. Można zjeść coś ciepłego, można napić się czegoś zimnego, można kupić sobie lody dla ochłody. A jeżeli ktoś ma inne plany, to w kontenerze po mojej lewej stronie Galeria Studio Tattoo i Mona Lisa dziarają na miejscu, robiąc tatuaże, a cały dochód z tych tatuaży jest przekazywany właśnie dla Marysi. Tak samo nasi kochani barberzy. Barberzy słyszą? Słyszą. Również strzygą nam i włoski, i brody, po to, żebyśmy ładnie wyglądali, to jest raz, a dwa, żeby Marysia miała parę złotych więcej w zbiórce. Możliwości zapisywania się do poszczególnych konkurencji w białym namiocie po mojej prawej stronie. W planach mamy jeszcze najgłośniejszy wydech, najgłośniejsze car audio, rzut oponą, przetaczanie opony. Także jeszcze będzie wesoło, jeszcze się będzie tutaj działo przed sceną. Dwa. Konkurencja, najładniejsze auto, najładniejsza felga. Sędziowie chodzą po placu, oglądają zgłaszane auta i wyniki standardowo, łącznie z rozdaniem nagród, na sam koniec naszej dzisiejszej imprezy.
Tu widzę różne stoiska sponsorów. No i koparecką się można pobawić. Nie dotykać i nie wsiadać, bo za kierownicą pingwin.
Jak dużo osób jest, to zachęcam wrócić, bo pusto.
Z Nowego Jorku. No i przejdźmy, zobaczmy się po placu. Faworyt Volkswagen przerobiony na pick-upa. A może różowa BMK? No nie wiem, czy wystarczająco niski jest. Powiem wam szczerze, tam coś amerykańskiego fajnego jeszcze widzę.
Oj, ale chyba zaczyna padać deszcz. Więc trzeba szyberdach zamknąć.
A skrzynia kurwa ile kosztuje kurwa? Tej przeróbki. A z Hayabusa kupić to trzeba około 20 klocków pierdolić. Za dobry egzemplarz.
Ale to gdzieś u nas tutaj kupowałeś?
Miałem. Tutaj miałem, ja bym go nie kupił kurwa, gdyby nie to.
No i pokrowczyk uratował małego Fiata Cabrio przed deszczem. Tutaj już tak patrzę, w sumie nic ciekawego. A pada coraz mocniej. No, trochę przystaje na szczęście. A, widzę coś fajnego amerykańskiego, niebieskiego. O kurczę, ale patrzę, rura wydechowa na ziemi leży.
Pytanie mam dużo, takie auto pali? <laughs> Wszystko, co się wleje, nie?
No, najmniej to mi się udało 21 wejść.
20? Tak, na 100.
Ale to tak najmniej.
No, a tak średnio? 30. Bo to automat, jaki to jest silnik?
Nie, 8,2.
8 litrów, tak? Jasne. A ten obok to też twoje?
To nie.
Aha. Bo patrzę, dziwna historia z rurą wydechową. Czy to tak <laughs> leży na ziemi, czy to jeździ?
Nie no, on ma ten, automatycznie podnoszony.
A, on się obniża, tak? Podwyższa się wtedy całe auto, jasne. <laughs> Nie ukradną przynajmniej, no.
Żeby tak Tak. <laughs>
<laughs> Bez kluczyków, tak. A to w ogóle w świetnym stanie widzę zachowane auto.
Oryginał, oryginale wszystko.
Sprowadzone z Ameryki oryginalnie, tak? No.
76.
76 to rok mojego urodzenia. <laughs> Czyli prawie 50 lat, nie? No.
Czyli dobry rocznik.
Dobry rocznik, tak. Można tak powiedzieć, tak.
I żywotny.
A jak się coś psuje?
No na szczęście za bardzo się nic nie psuło tu jeszcze.
Jasne.
Coś tam patrzę, teraz miał właśnie płyn wyciekł, ale to tam ciśnienie się zrobiło.
Mhm. Nie, to jakieś takie drobne rzeczy, nie? Myślę jakiś tam, bo może problem z częściami byłby, nie? Bo to jednak 50-letnie auto, ale pewnie można sprowadzić ze Stanów wtedy, nie?
Znaczy tak, ze Stanach to nie ma problemu, żeby kupić, no to trzeba ściągać.
No. Mhm. No.
No tam jakieś tam tylko takie uszczelnienia musiałem porobić, skrzynię biegów uszczelnić, że takie o tam rzeczy.
Mhm. Jak na 50-letnie auto, to wszystkie te detale bardzo duże wrażenie robią, nie?
Tak, tak.
Że precyzja wykończenia taki było widać luksus naprawdę w tamtych czasach, nie?
No Cadillac to jednak przodował.
Mhm.
Wprowadzał wszystkie te nowinki takie.
Tak.
On ma jeszcze nawet te
Mhm. Patrzę, jaki śmieszny ma ten, przełom, to jest wycieraczki na przykład, tak?
Tak.
Nie w rączce, tylko takie specjalne tutaj.
On ma te doświetlane pobocze.
O!
Jak się skręca, tak się zapalają zdaje.
To jak na tamte czasy to faktycznie.
A ja mam drugiego z 61 to ma jeszcze tutaj laser, czujnik zmierzchu.
Mhm. Tak. Mhm.
Ktoś tam jedzie z naprzeciwka, to on automatycznie zmienia te światło, tak.
Zmienia światła? No to faktycznie.
No i tutaj też o pełna elektryka.
Mhm.
Tam klimatyzacja automatyczna.
Mhm.
Także już w tamtych latach to było u nas jeszcze wtedy.
No i w pewnym momencie tak, wygryźli ich Japończycy.
Tak.
<laughs> Bo pamiętam ostatnio jakiś film oglądałem, że Clint Eastwood grał i płakał, że on sprzedawał Fordy, Gran Torino, nie? A jego syn sprzedaje japońskie auta, nie?
Mhm.
<laughs> Więc czasy się zmieniły, nie?
No, kiedyś to na pewno był faktycznie postęp, luksus i tak dalej, nie?
Tak.
Bezramkowe szyby. Także mnóstwo takich smaczków. No i jak to wyglądało przede wszystkim, nie?
Ale jak się tym jeździ, tak komfortowo, naprawdę i jakieś dziury, nie dziury, nic, to się płynie naprawdę, tak.
Tak, jasne. Tak. Mhm. Nie czujesz, tak. Ja też mam jakieś takie auto, że na hopkach nie muszę zwalniać praktycznie, bo ma dobre zawieszenie, nie?
Mhm.
Nie jakieś jak w najtańszych autach, że wszystko czuć, każdą dziurkę, każdą nierówność.
Tak. Mhm.
Faktycznie, no. Spoko, dobra. Idę dalej, dzięki. A tu coś bardziej nowoczesnego. Maserati. A tu też jakieś coś bardziej klasycznego. Ach, te amerykańskie siedzenia. W stylu Ghost Ridera samochód zrobiony. Deszcz przestał padać, więc można sobie dalej pochodzić. A tu ta nowoczesna dzisiejsza taniocha. Bez klasy, bez wyglądu. Jednak starsze auta miały jakiś poziom.
O, ci powiem, że spodziewałem się.
To nawet Word, stoisko proszę, jest. A tu strzyżenie.